Wieczny Wędrowiec zaprasza na szlak.
Dzień dobry drodzy Państwo, witam Was bardzo serdecznie. Samochód jedzie, poczekajcie sekundkę. Witam Was bardzo serdecznie. Jest yy, niedziela, piąty dzień stycznia i dzisiaj naszym celem jest rezerwat przyrody Las Klasztorny. Jesteśmy na samym wejściu do tego, przy samym wejściu do tego rezerwatu. Tutaj, jak widzicie, jest trochę miejsca do chillowania, jest też kosz tam, bardzo fajnie. I to jest w ogóle bardzo łatwe miejsce do znalezienia, jeżeli chodzi o dojazd. Się zjeżdża z takiej drogi głównej, jak sobie wpiszecie do nawigacji rezerwat przyrody Las Klasztorny, to znajdziecie go bez większego problemu. I to wejście w sensie. Zobaczycie po prostu z ulicy i, i sobie możecie wjechać i, i sobie troszeczkę pochodzić. Z tego, co widzę i z tego, co wy możecie teraz też zobaczyć, to nikogo tutaj jeszcze dzisiaj przed nami nie było, sądząc po śladach. Ewentualnie jeżeli ten śnieg sypał jakoś niedawno, to może zasypał, ale wątpię. Nie ma też i nie było też za wiele e, śladów ludzkich stóp tutaj na tym, na tym, na tym, no, na tym miejscu właśnie, na tym parkingu, więc wydaje mi się, że jesteśmy tutaj dzisiaj sami. Ten rezerwat jest niedużym rezerwatem, natomiast yy, jest też rezerwatem, w którym nigdy do tej pory nie byłem, ale pomimo tego, że jest niewielki, to może okazać się bardzo ładny, może też okazać się nie bardzo ładny i to w takiej, w takiej sytuacji Wam o tym powiem. I jak zwykle, gdy pojawi się coś ładnego, to dam Wam znać. Powiem Wam jeszcze tylko, że bardzo mi się podoba nazwa tego rezerwatu. Las Klasztorny. Ma w sobie taką jakąś, nawet bym powiedział, mroczną historię. Taki, taki wydźwięk bardziej niebezpieczny niż taki zachęcający do wędrówki. Kojarzy mi się, nie wiem, na przykład z filmem Blair Witch Project. Gdyby tutaj jeszcze był jakiś klasztor, jakieś ruiny, coś, co nawiązywałoby do tej nazwy, to, to już w ogóle byłbym przeszczęśliwym człowiekiem, ale nie łudzę się, pewnie tak nie będzie. Liczę natomiast na miłą wędrówkę, bo pogoda, jak sami możecie zobaczyć, jest na spacer wymarzona, jest w tym momencie zero stopni, ale ten śnieg jeszcze nie taje, trzyma się twardo i mam nadzieję, że w tych lasach na razie nic się z nim nie będzie działo, bo tak się znacznie wygodniej wędruje niż po jakimś błocie wstrętnym. No z dwojga złego wolałbym wędrować po takim śniegu niż po błocie. Oczywiście najfajniej jest, jak nie ma śniegu, no ale jest styczeń i jesteśmy w Polsce, więc nie ma co, nie ma co narzekać. No, drodzy Państwo, dopóki jest opcja, żeby chodzić, bo nie kapie nam na łeb, nie wieje nam tak, że urywa nam tą głowę, to, to jest elegancko. E, oj, widziałem sarnę, ale nie fart, że Kurczę, że miałem kamerę odwróconą w tę stronę, dlatego że mój kumpel, który jest dzisiaj z nami, też był zachwycony tym widokiem i, no i zauważył, że ja mam kamerę na swoją twarz, a nie na tą dziczyznę, która sobie tutaj w tym lesie żyje. Dobrze, koniec wstępu, bo przechodzę do trybu bredzę brednie. Drodzy Państwo, przyszliśmy stamtąd. Tutaj, po prawej stronie, mamy teraz do wyboru jedną opcję i ona się ciągnie tam hen, hen, hen daleko. Tutaj jak grupa rozpoznawcza idzie z przodu, no to jest kolejna opcja i tam się zapuścimy. Tutaj jest jeszcze jedna. <laughs> A tutaj niespodzianka, koniec rezerwatu przyrody. Las Klasztorny. No, czyli to jest taki trend, widzę, no, niektórych tych rezerwatów, że one mają takie ultra krótkie ścieżki, bardzo krótkie trasy po prostu, gdzie no, ciągną się w, w tym danym rezerwacie lub w jakiejś tam jego e, skrajnej części i, i tyle. Natomiast tutaj, i to jest to, co wam mówiłem chyba w poprzednim filmie, czy dwa filmy temu, że dopóki idziesz sobie przez rezerwat i jest ładnie, jak z niego wychodzisz, to masz dalej opcję sobie maszerować przez jakieś fajne miejsce, no to przecież nic się nikomu nie dzieje. Ale jak jadę do rezerwatu, z którego wychodzę po pięciu minutach i trafiam pod blok czyjś, czy, czy jakichś mieszkańców, po prostu do miasta wchodzę, no to takich rezerwatów nie lubię i będę unikał. A tutaj mi mój kumpel mówił, że no ta nazwa tego rezerwatu może wynikać stąd i zapewne stąd właśnie wynika, że tutaj w Leżajsku jest, czy był klasztor. W związku z tym no nie trudno dojść do wniosku, że to może być powodem nazwania tak tego miejsca, bo być może przylegał on, czy należał wtedy do, do kościoła, do tego klasztoru i stąd jego nazwa. Więc trochę to rozbiło moje marzenie o tym, że zobaczymy tutaj ten jakieś ruiny, ale pokażę wam, jeżeli uda mi się teraz zrobić zooma. Czekajcie sekundkę, tam jest dzika zwierzyna łowna. Czekajcie pano, państwo drodzy. Kurczę, nie widać, ale tam, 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 o, tam są sarenki. Sobie mieszkają w takich warunkach. Ja zawsze zachodzę w głowę, jak one śpią. Tak się kładą po prostu pod drzewem w takiej temperaturze, to muszą mieć przeokropnie odporne organizmy, nie? Jak tutaj na przykład rano pewnie było, nie wiem, dzisiaj jest minus dziesięć, To jest niesamowite, że one sobie tak potrafią poradzić w tak niskiej temperaturze i żyć, funkcjonować i, i egzystować. Nie wiem, ile taka sarna żyje, no ale na pewno nie od wiosny do jesieni czy do zimy, bo, bo wyglądają na to, że dłużej żyją. Tak mi się zdaje. Ale ładnie. Bardzo mi się podoba. Ale też no nie tak, że ojej, że głowę urywa. Ale ładnie. Pochodzimy sobie zatem po tym, po tym lesie już, bo to nie rezerwat. Rezerwat się skończył tam, a, a my sobie pozwiedzamy to miejsce. I tak byliśmy blisko, bo byliśmy w rezerwacie, który nazywa się Suchy Łuk. Też bardzo niewielkim, ale bardzo ładnym. Więc głupio byłoby już tutaj nie podjechać. Jeden rezerwat od drugiego jest oddalony o siedem minut samochodem, więc, więc jest bardzo ok pod kątem dojazdu. Moi drodzy, dotarliśmy do takiego miejsca w tym lesie i, i w tym miejscu będziemy już dzisiaj kończyć naszą wędrówkę. Będziemy wracać w stronę parkingu i jechać. I jechać do domu. W związku z tym podsumuję Wam krótko ten rezerwat Klasztorny Las, czy Las Klasztorny. Krótko, dlatego że on sam jest krótki, ale pomimo tego i tak nie żałuję oczywiście, że tutaj przyjechałem, bo ten las ratuje całą tą wyprawę, jeżeli chodzi o no, długość, bo, bo można sobie swobodnie jeszcze pochodzić, kontynuując jakby wędrówkę już poza terenem rezerwatu, ale też nie będę z drugiej strony ukrywał, będzie to raczej miejsce, do którego już więcej nie przyjadę, bo wydaje mi się, że nie ma tutaj za wiele ciekawych miejsc do zwiedzenia. Znacznie bardziej będę chciał przyjechać do tego rezerwatu, w którym byliśmy wcześniej, czyli z waszej perspektywy w poprzednim odcinku, do rezerwatu Suchy Łuk. Na pewno jeszcze zaglądniemy. Dzisiaj myślę, że to wszystko. Jak zwykle dziękuję Wam za czas, który poświęciliście na obejrzenie tego filmu i mam nadzieję, że widzimy się już niedługo na kolejnym szlaku. Trzymajcie się ciepło. Hej!